Cześć, jeśli mamy opanowaną gwiazdę, możemy zabierać się za barana. Jeśli nie mamy opanowanej gwiazdy, zapraszam do mojego poprzedniego filmiku. Ok, na samym początku staramy się zrobić gwiazdę, tylko że ze złączonymi rękoma. Jedna obok drugiej. Tak zwany rundak. Staramy się robić to coraz wyżej i coraz mniej dotykać rękoma do trampoliny. Bardzo, ale to bardzo ważne jest to, żeby po wybiciu łamać się w biodrach. To właśnie biodra pozwolą nam swobodnie wylądować. Czyli wybijamy się jak do salta w przód, pamiętając o rotacji rękoma, centrujemy rękoma na trampolinę i gdy już jesteśmy do góry nogami, łamiemy się w biodrach i swobodnie lądujemy na nogach. Czym mocniej pociągniemy ręce jak do salta w przód, tym łatwiej będzie nam zrobić barana. Gdy ktoś sobie nie radzi, aby wylądować na nogach, bo nie wiem, ląduje na przykład na brzuchu, na kolanach, to postarajmy się przy lądowaniu podkurczyć kolana. Będzie nam wtedy dużo łatwiej wylądować. Po wybiciu kierujemy rękoma na środek trampoliny i staramy się zrobić tak obrót, aby wylądować tyłem. Mega ważną rzeczą jest to, aby nie rozłączać nóg w powietrzu. Nogi są razem przy wyskoku, przy locie i przy lądowaniu. Pamiętajcie też, że nie każdy robi barana w tą samą stronę. To, że ja robię w prawo, nie oznacza, że wy też będziecie robili w prawo. Jeśli już czujesz, że dobrze ci wychodzi baran, postaraj się wyskoczyć jak najwyżej. Zobaczysz, jakie to jest wtedy proste. Staraj się wtedy nie uginać kolan, łamać w biodrach i lądować na proste nogi. Jeśli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, aby nie przegapić nowych odcinków i do zobaczenia.